Proszę. Witam serdecznie.
Nauczyciel anglista.
Pan?
Tak jest.
Pan uczy angielskiego?
Tak.
A nie wie pan, gdzie tutaj jest chór ma próbę? Chór.
Na samym górze.
On the...
Aula. Yeah.
Over here.
Yes.
Round the corner. Proszę Państwa, stoję pod drzwiami auli. Jestem bardzo wzruszony, bo za chwilę spełni się największe życzenie najmniejszej uczestniczki naszego programu, ale najbardziej pełnej, wypornej, jeżeli chodzi o emocje. Wchodzimy. Dzień dobry, można na chwileczkę? Dobry. Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Dzień dobry, można? Dzień dobry, Kuba Wojewódzki. Bardzo miło. My chcieliśmy po prostu posłuchać trochę chóru, można? Bo słyszałem, że u pani są bardzo zdolne, młodzież jest zdolna. Bardzo chcieliśmy właśnie poznać środowisko, w którym wyrosła jakże miła, zdolna nasza uczestniczka, która niestety ze względu na brak talentu odpadła. Ale wie pani, nikt nie jest doskonały. Nina, bardzo miło było cię zobaczyć, naprawdę. Wszyscy o tobie pamiętamy, naprawdę. Wiesz, ukradłaś nam serca. Także, wiesz, czekamy na ciebie w klubie. Bo się jedno miejsce zwolniło i przyjechałem cię zaprosić. No grasz dalej, naprawdę gratuluję. Wielkie oklaski!
In old Vienna, under heavy manners. What's going on? What the hell is going on? We all stood waiting, waiting for the tide to turn. A history lesson that we forgot to learn. Smoother words, smoother words, nicer suits, nicer suits. Don't be fooled, they're still wearing jackboots. The words get tired when you hear them every day. The Nazis changed, but they never went away.
I tak oto w Idolu zakończyliśmy etap teatralny. Już znamy tych 35 wspaniałych, którzy wystąpią w klubie. Zostaną podzieleni na siedmioosobowe grupy, spośród których wybierzecie swoich kandydatów do finału. Jak potoczą się losy pierwszej siódemki, zobaczymy już w najbliższym odcinku Idola. Więcej informacji także w Radiu Z.
Życiem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Prawa przez afrykańskie bezdroża.
Jutro.
Ci spinge.